Oddech. Korpus powoli. 5, 6. Good. 8. Góra korpusu, góra korpusu. Yes. Pozycja.
Better. And 1 and 2 and 3, 1. Little arabesque. And 1 and 2 and run, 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 run. And 1 plie. Down and down and down and down and down.
Trzeba.
See you in Olsztyn.
Jak założę czapkę.
Następny występ mamy w Operze Nowej w Bydgoszczy. Już nie możemy się doczekać, jutro tam jedziemy. Już pojutrze chyba. Tak. Ale nie jestem pewna, bo to się tyle dzieje, tyle emocji, że można zapomnieć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można prosić numer pokoju.
217.
217. Dobrze.
Występujemy dzisiaj w Operze Nowej w Bydgoszczy. Właśnie jemy śniadanie i zaraz jedziemy do teatru na lekcję. Później mamy próby generalne. Tak, czasami wolę śniadanie na słodko. Ja tutaj też mam jakiś jogurt albo owsiankę. Ale dzisiaj akurat tak wyszło, że mam sałatkę i grzankę.
Co tańczycie dzisiaj?
Klaudia.
Rajmondę, Gwiazdki pani Emilii i Step Lidia.
Ja to samo i jeszcze Oriona, pani Dziurosz i pani Karabej. Mamy wygodne łóżka, wszystko jest, wanna, dobre jedzenie, wszystko elegancko.
Tak powinno być w świecie tancerek.
Tak, bo musi być wygodnie i musimy mieć komfortowe miejsce, gdzie możemy odpocząć przed spektaklem i po spektaklu. Nigdy po spektaklu się nie da zasnąć od razu.
Tak myślałem właśnie, że węglowodany trzeba, żeby była krzepa, siła.
To było za mocne.
Tak, i energia na cały dzień tańca. Jest ciężko, a trzeba się zmotywować. Do tańca. Ale jak już wyjdziemy na scenę, to już będzie lepiej. Nagle po prostu poczujemy taką siłę od publiczności.
Widzę, że zaczynasz żyć, czyli
Tak, ponieważ wypiłam kawę. Dzień dobry. Zapraszamy do pokoju 217. Właśnie się szykujemy do wyjścia. Robimy koczki.
Jak się robi koczka, wyjaśnij.
Najpierw trzeba zrobić ulizanego kucyka. Można zrobić koczkę albo wysoko, albo nisko. Ja dzisiaj zrobię nisko, z przedziałkiem na środku.
Ja również.
I trzeba po prostu gładko przeczesać włosy. Później bierzemy siateczkę i szpilki. Tylko jeszcze chyba nałożę.
Bez tej siatki byłoby trudniej.
By włosy się sypały strasznie i wychodziły. Zależy.
Niektórzy robią, ale to zależy
Niektórzy robią. No włosów w sumie.
od włosów. I też jednak na występ to lepiej jest właśnie z siateczką.
W tej torbie mamy Ice Mix, to jest sztuczny lód. I <laughs> jest preparat dla sportowców. Uśmierzający ból, łagodzący skutki kontuzji, zwichnięć stawów, stłuczeń mięśni oraz podobnych urazów. Bardzo pomaga, jak coś na przykład boli, to wtedy można tak na szybko to zmrozić i na scenę, dokładnie.
I na scenę.
Tak.
No co, no puenty. Dwie pary, co najmniej.
Na wszelki wypadek, jak
No.
Na wszelki wypadek.
się połamie. Mhm,
Jakieś plastry tutaj są, rzeczy do koka, jakby co, gumy do rozciągania, dodatkowe rajstopy. No takie, nie wiem. Lidka, co masz?
Ja mam jeszcze buty do stepu, bo będziemy dzisiaj stepować, więc musimy mieć te buty.
O, buty do stepu to tak.
Też nie możemy zapomnieć. No różne ocieplacze, bo w teatrze jest bardzo zimno, więc mam tutaj dużo różnych ciepłych ubrań. Tu cała sterta. No puenty oczywiście, też mam dwie pary. Trzecią mam jeszcze w walizce. Wszystkie potrzebne, o, na przykład takie papucie, które właśnie nosimy w teatrze, żeby stopy były zawsze ciepłe i gotowe do ćwiczeń. To bardzo pomaga. No i w sumie też taka guma do rozciągania.
No, ile to kosztuje mniej więcej miesięcznie, ile was to kosztuje?
Dużo, <laughs> dużo, za
Dużo, za dużo.
To ja wiem,
dużo.
Dużo za...
ale...
No jedna para puent zależy.
Zależy od miesiąca, jaki.
No raz w miesiącu średnio ile wydajecie na swój zawód przyszły?
No para puent kosztuje no tak około 400, no to załóżmy, że jedna albo dwie pary na miesiąc, przynajmniej w moim przypadku, nie wiem ile ty zużywasz, bo to zależy od osoby.
400. No i... No.
No rajstopy to kosztują około 50, więc już mamy takie
50.
One mają taką fajną dziurę na stopie, czemu?
400. Tak, żeby...
Fajną, żeby można sobie regulować. Jak ktoś lubi na przykład na bose stopy zakładać puenty, to wtedy ma taką opcję.
Tak, ja mogę pokazać.
Przez dziurę wychodzą pazury.
Pokaż.
Tutaj można. Można tak i można otworzyć, tylko ja mam siniaka na paznokcie, więc nie będzie.
Ej, Lidka, zadzwonisz do mnie?
To ładnie, poczekaj. Jaki piękny. O.
Lidka, zadzwonisz do mnie?
Tak.
Nie wiem, gdzie jest mój telefon.
To boli, czy nie?
Trochę bolało, ale teraz używam takiego leku i już nie boli.
Za 2 godziny zaczynamy spektakl.
Coś ty, za godzinę już.
Jak to? To musimy poćwiczyć. Musimy się rozmieścić na scenie.
Hej, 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 hej!
Gra aktorska po prostu.
<laughs> Nie wiem dlaczego ja.
Jakie jest nastawienie w zespole?
W zespole? Najważniejsze jest, żeby patrzeć na innych i słuchać się wszystkich i jakby tańczyć wspólnie z całym zespołem, bo musimy tworzyć taką spójną całość dla solistki i każdy musi być równo i po prostu wszystko musi być jednakowo zrobione. Także to jest bardzo ważne, żeby właśnie mieć oczy dookoła głowy i obserwować koleżanki i kolegów i żeby wszystko było razem wykonane, zatańczone.
Pokażę, jak wyglądasz w tym mundurze.
Jest godzina, która jest godzina? Jest 18:42. Niedługo zaczynamy. Cicho.
Jak się czujesz?
Dobrze. Jest okej.
Mam jeszcze godzinę do spektaklu, więc na spokojnie wszystko zdążymy przećwiczyć. Właśnie zaczynamy drugą część próby, więc mam nadzieję, że się wyrobimy, ale myślę, że jak się zepniemy, to wszystko pójdzie dobrze i będzie to udany spektakl.
Spektakl wysokiej klasy jest, spełnia chyba oczekiwania aż w nadmiarze, powiem ci.
No, jesteśmy pod wrażeniem talentu tych młodych ludzi, ale też dostrzegamy ogromną pracę włożoną w dopracowanie każdej sceny, każdej figury.
Niestety to już koniec. Ale mamy nadzieję, że zobaczymy się albo w Japonii, albo za rok. O takim
<laughs> Ja też bym chciała. O kurwa, papera.
Funky.
Funky.
Ale było to bardzo dobre zakończenie tego projektu.
Tak, więc
Czerpałyśmy ogromną radość z występowania na tej scenie, bo jest to największa scena w Europie. Także był trochę stres, ale było bardzo dobrze. No i smutno.
było super. Będziemy tęsknić.
Smutno, że to już koniec.
Oni też będą za nami tęsknić.
No oczywiście.
Za nami.
Za nami.